Chodź do lobby. Czekam na ciebie na... A ty jesteś w lobby?
Odi gra chyba jeden na jeden z Yamato, wiesz?
Pewnie, że wiem, znam na Mamun.
No wychódź z tej gry.
Da, co byś chciał zobaczyć, Czekolad, tutaj od Wysockiego? Jakbyś na jakim piku mógł tutaj odwrócić los spotkania?
No to wydaje mi się, że VYSOTZKY właśnie potrzebuje jakie...
Oho, Spect Draft.
Okej, czym nie może grać? I ona nie może grać, czy czym?
Yy, nie no, Jone nie może grać, ale to wydaje mi się, że DRUTUTT mu nie pozwoli.
Czym wygrał?
<laughs> Po prostu.
<laughs> A czym wygrał?
Wygrał Ari.
Okej, Ari dla niego dobra jest, bo on musi mieć escape, bo inaczej się będzie wypierdalał. Tak jak mogliśmy zobaczyć w tej gierce. E, ban Akshan, no to jest standardzik. No to Akshan, no typowy ban ten DRUTUTA.
W każdej grze... O! No, my nie banowaliśmy jak coś.
Oczywiście jest mainem. Nie?
My nie banowaliśmy, no. <laughs> Nie banowaliśmy.
Przegra- Przegrali, a wy to przegraliście, no tak.
Przegraliśmy trzy jeden.
Tutaj wszystkie bany aktualnie pod DRUTUTA. No wydaje mi się, że to jest najlepsze, co mogą zrobić, ponieważ DRUTUTT no, jest gwiazdą tego zespołu. Natomiast drużyna po lewej ma takich, powiedzmy, każdy może troszkę wykierować, ale widać, że Kackos gra taką właśnie, żeby przytrzymać tego DRUTUTA pod taki tak zwany weak side, żeby nie dać mu się rozkręcić. Więc dobre tutaj bany według mnie, bo to naprawdę są dobre postacie dla DRUTUTA.
Mhm, mhm.
E, no i Fiora ban. Z takich O P czempionów na topa to na pewno został jakiś Olaf K'Sante, ale chyba on będzie, nie będzie grać takim em, tankiem.
No już grał K'Sante jak coś.
I przegrał? Czy wygrał?
Przegrał, tak. Przegrał.
Przegrał, no właśnie, bo to, to nie jest
sześć ka damage'a zrobił przez całą grę. To nie jest jego playstyle w ogóle.
to nie jest jego playstyle i, i K'Sante trzeba mieć, trzeba dobrze teamfighty grać takim tankiem. Zeri first pick, podoba mi się to.
<clears throat> Dobra, jak myślicie, jak myślicie, czy teraz drużyna Wysockiego da mi Primika?
Ale to co to za idol?
Nie, może wy to zrobicie, co? Hmm, dawaj, dawaj, Primisko. Dobra, no możecie mówić dalej.
O!
Oj, Yuumi podebrana!
I to będzie Twitch na trójce prawdopodobnie,
Proszę.
Czy to będzie Yuumi?
albo jakiś Lucian zbanowany.
Yuumi dla Robertosa.
Ej, to, ej, to w sumie całkiem dobrze zagrali tą Yuumi. Teraz wezmą Twitcha do tego i to dobrze wygląda.
Okej, czyli tym razem, tym razem Fiora ban dla DRUTUTA.
Tak, będzie Twitch na trójeczce.
Czy jakiegoś bana się wyzbyli, ale kogo?
Ja bym tutaj chciał zobaczyć Maokaja w dżungli dla Variona, ale <laughs> Varion nigdy w życiu nie grał Maokajem pewnie. Więc...
Oni chyba ostatnio zbanowali...
E.
Kogo banowali? Tomek wie? L S wyzywa Wyska.
Hmm.
Aha.
Już?
Znowu? <laughs>
Dobra.
Sylasa, o, Sylasa banowali, bez kitu.
Second most played Kaseko. Nie wiem, jak dokładnie ten botlane działa razem, ale Nami chyba jest dobra, ale Nami chyba dobra jest odpowiedzią w Yuumi, albo było na odwrót, nie jestem pewny.
No nami, nami Zeri chyba średni. W sensie na, nami to po prostu dobry chyba czempion i tyle.
Mam trzy czempiony.
No a jakie? Wymień.
Kurwa, bierz Eza! Bo się nie da kurwa dogadać normalnie. Mówię, mam trzy czempiony, to cię nie obchodzi jakie, tylko że mam trzy czempiony, nie wybanują.
O!
Oho!
Nautilus, o.
I to jest Nautilus na mida, ale to jest blind pick.
Tutaj dobry. I to jest zaje... No ale to są zajebisty draft chyba na razie, tak szczerze. Ten Swain tutaj dobry.
To jest blind... To jest blind pick Nautilus, który nie jest najlepszy.
O, Swain dla Lewusa!
Zrobić jakiegoś szmatę i
Wzięliśmy go ostatnio, ale powiem szczerze, nie podoba mi się pick Swaina w tej grze.
No moim zdaniem jest całkiem dobry.
Na Ezreal Yuumi?
No dobra, ale na Nautilus dwa.
na, Ju- na, na Ezreala jest chujowy, ale jeśli patrzysz na dwa na dwa na midzie, na Nautilusa jest na pewno dobry.
No. Jeżeli te...
Tylko później właśnie jak Ezreal będzie fed, no to może być przypał. No mi się Viego bardzo nie podoba, no Viego
No te... Cześć,
Ja nie lubię, ja
tutaj...
no, no, no.
nie lubię w ogóle Viego jako czempiona. Jest Kackos yy, na K'Sante, no <laughs> jego też nie lubię jako czempiona.
No i się zgadzam z tobą.
Yy, ale raczej grać naprzeciwko, o to mi chodzi, no bo w teamie mieć go fajnie, jest całkiem mocny. Tylko pytanie, jak na Kayle? Czy...
Nie mam pojęcia, jak ten matchup wygląda. Wydaje mi się, że Kayle po szóstce po prostu ma free scale.
Według... Na pewno K'Sante powinien najebać early, ale Kackos nie jest aż taki dobry na linii, żeby najebać Drututa.
Ja to lubię.
Ej, co tu się dzieje, kurwa?
Yy, remake, bo runy coś się zjebały dla Robertosa. Musisz wyjść, żeby ich wypuściło z lobby.
Dla Robertosa runy się zjebały, tak? Hmm. Serio.
Wysek zmienił runy!
Oho!
Wysek zmienił runy!
Lewus zmienił runy? Lewus z Electrocutem na
Lewo.
Nie zmieni, nie zrobili runów, nie zrobili.
Nautilusa.
Remake, remake jak chuj.
A kto nie zrobił runów? Remake? Znowu remake? Nie.
<laughs> Nie, to jest kurwa jakiś... Jakiś kurwa yellow card chyba, no.
Runy się chyba zbugowały na turniejowym.
A, zbugowały się na turniejowym.
Jest invade. No to się chyba nie uda.
Lewus nie dosięgnie tam. <laughs> No nie pierdolę. Jeszcze zaczął Ed kolejny teraz, to jest...
A, Niki.
Ale, ale S chyba start na wszystkiego nie jest taki zły.
Ale nie podoba mi się Conditioning Overgrowth na Swainie, na Nautilusa. On powinien iść po Doro, a i tak mu to nic nie da na Kayle, na Ezreala.
Eee, no, według mnie powinien grać Manaflowa, tak jak ci mówiłem.
W ogóle Conqueror mi się nie podoba w tej grze, bo średnio go ma jak wystakować. Tu powinna iść Kometa, fartowne E, W, Q, pizda w Deflesa, pizda w Drututa.
A z, a z Tomorrow? No, bomba.
No ten Robertos i Defles chyba nie wie, ile creepów daje drugi level. Oni za każdym razem dają się obijać level dwa. No mów, mów.
Troszeczkę nie rozumiem, troszeczkę nie rozumiem pathingu yy, Viego. Mógł tutaj wykorzystać, że ma prio na trzech liniach, ale niestety nie potrafi grać w tę gierkę za bardzo, więc po prostu robi full clear.
A jak mógłby to wykorzystać?
No,
Opowiedz nam.
No, mógłby na pewno.
no to już mówię, no to jak wiesz z draftu, że masz trzy wygrywające linie, to chcesz zmordować dżunglę przeciwnika level jeden, żeby zobaczyć, gdzie przeciwnik startuje.
I
Jeżeli
Dla, dlatego te, ja,
wchódka, wchódka na
wiesz, że zaczyna...
no i, dla- dlatego,
przeciwny side, tak?
Tak.
dlatego ja myślałem też, że ten invade temu służy, że wchodzą sprawdzić tego, nie?
No, no tak, wystarczy zmordować Reda albo Blue Buffa i wtedy po trzech kampach Viego wchodzi na, na buffa przeciwnika,
Ja tego.
No ale tym razem Odi, tym razem Odi z Kulem, a Defles do nas Blade'em.
a Viego jest bardzo silny.
Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, ciekawe wybory.
No i wtedy Viego robi przewagę buffa i Vi musi jednego kampa skipować.
No ale tak, raczej na Ezreala i Yuumi szykuje się farm linia.
Plus,
No mów, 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 mów.
e, plus to, jak zespotujesz Vi, to wszystkie linie mogą grać agresywnie, bo masz wygrywającą linię, więc to jest zajebiste. Więc inwajdowanie w takich sytuacjach jest konieczne.
Mhm.
Oj!
Jest huczek.
O, VYSOTZKY, jakie tutaj trady.
VYSOTZKY. Agresywna walka.
<laughs> Ale to było la... ale...
Ominął sobie rączkę, ominął sobie oczko.
Ale...
No ładny, ładny ten trade na Nautilusie.
Ej, ale...
Póki co creepy ma lepsze od Swaina.
No, Lewus chyba tutaj... No, przegrywa sam ze sobą, nie, umie, nie potrafi farmić w darmowym matchupie.
Mhm.
Stresuje się może.
No ale mamy ganka, mamy ganka na Wysockiego.
Stresuje się war...
Będzie musiał chyba odfleszować, bo tam zaraz oczko poleci, ale Roberto zdaje się złapać Yumi, wyszedł!
Oj, Robertos! Jak się stało?
Wyszedł, ale nie wyszło to zagranie.
Bomba!
O nie.
Defles olinuje. Oj, oj, oj.
A to jeszcze właśnie
O kurwa, <laughs>
Ale to jednak VYSOTZKY
VYSOTZKY bez
ja
bije Lewusa.
mecza.
Coś tu się odpierdala.
pierdolę.
Walka na topie.
Lew... A tutaj Kacko spodoba mi się.
Kacko zonuje z Rututa od creepów.
Podoba... Dobrze wykorzystuje swój matchup, spuszował trzy, trzy wave'y.
Będzie dive, yy, będzie dive na Deflesa. Czy, czy VYSOTZKY zdecyduje się tepnąć na bota? Zobaczmy, zobaczmy. Tak, już chyba cofa. Będzie szykował T P K. Tepuje VYSOTZKY, tepuje. Ochroni swojego A D kuriera.
No i ładnie. Bardzo ładnie. Ej, biegu nie flesza, biegu nie flesza.
Wario nie ma flasha, on tu może umrzeć, Wario nie ma flasha.
Nie!
Wariant, oj, chytka, chytka.
O kurwa, Wajsek.
Może, może się uda. Ja wyleczę.
Nie, nie ma.
Oj, zawolni, zawolni.
Kur...
Oj, Wysek
Oj!
O kurwa, Wajsek.
przefleszował, agresywny Wajsek.
Wajsek!
Wajsek,
Nienawiść do
Wajsek!
dawaj.
Wariona.
No i to...
Za te tweety, za te tweety.
Wajsek, no. Dragon? Dragon? Może Dragon?
Bierze smoka. Niesamowity gracz. Kacko skampi się na tu tutaj wjeżdża.
O!
O, to jest solo kill. To
O
Oj, oj, ale
był solo kill.
kurwa.
nie. Mógł, mógł
To by flash palony.
To był solo kill. To...
zghostować, mógł zghostować, sforsować flesza Drututa.
Nie.
Rel?
Flash by...
Imo to był solo kill. Imo to był solo kill.
Jak?
No bo erkuje, erkujesz go przez ścianę, ghostujesz i go ciskasz.
Nie, flash, flash.
Mógł na pewno sforsować flesza. Na, na sto procent.
Może, może by zabił, ale no raczej flash na pewno. No, w każdej, w każdej.
Mm, no, nie zgadzam się z tym wyborem.
O, Kaseko solo.
<laughs>
Kaseko dead!
Oj, Kaseko,
Ole.
Kaseko dead!
dead! Defles Robertos najebali.
Nie, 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 już, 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 już.
Drużyny K S K solo. Tu Warion.
To chyba, to chyba pierwsza z tej serii drużyna y, Wysockiego wygrywa bota.
No, to prawda.
Warto zauważyć.
Ale jak to się w ogóle stało, że Kaseko był złapany?
O, jest Lewus szukany?
Oj, gang na Lewusa, Lewus bez flesza, Wysek wchodzi, będzie kotwica, ale nie
No i tyle.
Oj.
mają raczej obrażeń, nie mają raczej obrażeń.
No i tyle. No nie, to nie czemu
Lewus ich wyfarmi, jeszcze
Oj.
gankują.
zabije Wyska.
Co on robi?
Oj, oj,
Co on
Oj.
oj.
robi? Co za cymbał?
Kelner, kelner.
<laughs>
O chuj chodzi z tym herosem?
Czemu on gankuje? <laughs> Jeszcze kupił antyheala, kupuje przed mytikiem.
Ale teraz poczekaj.
Kurwa, mać Wysek. Ja pierdolę.
Okej, wkurwił się, że się tyle uleczył. <laughs> Zobacz.
<laughs>
Padł i od razu Executioner Calling w ekwipunku.
Kurwa. Nie.
Mówi, kurwa, ile on się leczy.
Ej, ja wchodzę, ej, ja...
Pyk.
Na, L, na L S, na L S-a wchodzę, na L S-a wchodzę, znaczy co gada.
Do L S-a trzeba wejść, no.
<laughs>
A nie, a nie, nie.
Kurde, no panowie, to jest bota ładnie dociskają.
Czemu Odi wchodzi jeden na dwa? O co tu chodzi?
Bo Odi jest trolem solo queue.
Oj. <laughs> Kurwa, ładnie go dociskają na tym bocie. No, Wysek.
Oj, Wysek goni, Wysek będzie gonił, ale nie, nie, nie.
Wysek, Wajsek, Wajsek, Wajsek.
Ale skąd, ale skąd oni wiedzą tego? Ej, kurwa. Były pingi na Wyska, zanim wiedzieli, zanim go widzieli.
No tak.
Patrz. Ej, kurwa.
Ej.
A, bo tu na Wordzie, okej, tu na Wordzie
Okej.
<laughs> Ja pierdolę.
pisze, dobra.
Na jakim wordzie?
Jednak.
No, dobra. Jestem śmieciem.
Rel.
<laughs> Co?
Jak opóźnianie Roa jest dobre? No nie, trolujesz, kurwa.
No to...
To W od Swaina podejrzanie bliskie.
E, no panowie.
Ten ping tam, kurwa.
<laughs> E, panowie, oni nie głosowali. <laughs> Panowie. No przecież wie, no kurwa.
<laughs> Ale...
Ale nie wiem.
Trolujecie czy nie, bo ja nie wiem.
Ty
No
Nie, dobra,
nam powiedz.
zobaczymy wara, nie?
trolujecie, kurwa.
To to
Admin Tomek to
Nie,
trzeba wara zobaczyć.
brzmi zadecyduje.
dobra, dobra, ale ja jestem tu headem, ja.
Przykład w ogóle nie umiem w zabawę.
No i VYSOTZKY chyba będzie martwy, chociaż ma flesza, nie, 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 żyje, żyje.
Oj, oj, oj. Ej, VYSOTZKY? O, też ta kotwiczka. Oj, flash! Ja pierdolę.
Oj, za późno ten flash.
No nie. Zdejmujmy ją.
Ej, możemy mi da zejść?
Kurwa. V Y S.
I cały tower, cały tower nam idzie, cały łeb.
Spierdolił to.
A czemu Kacku spuszuje cały czas? Nie rozumiem.
I je, o ja, i jeszcze Herald, cztery plejty oddał.
Czemu, czemu on nie gra pod siebie?
O fu.
U Angelo, Angelo zabija chyba.
Jolo?
Kacko z tepekiem na plecy.
I podrzutka.
Bomba.
Podrzutka, to będą dwa fragi dla drużyny K S K.
W serii.
Kacko król.
Kacko skeruje. Kacko spluje, DRUTUTT zlizuje, rer. Lekki kurwa banterek, prawda?
Ale wydaje się, że tu może...
Po, w, w szakrze DRUTUTT wyruchał nas w dupę.
one v nine. Red.
A patrz, ej, ale on ma, musi mieć golda w plecaku tą Kayle, zobaczcie, on ma tylko, ma kosę i buta.
No, sprawdzam. O kurwa, trzy tysiące!
Trzy tysiące. <laughs> Cały, cały tego.
Kto ma trzy tysiące, DRUTUTT?
Cały łeb.
E, Ząb Nashora chyba, co?
Hail. Ja nie trzy budy na Cale, szczerze.
Ząb, chyba Ząb Nashora się kupuje, czy nie?
Yy... Ząbek into Ginso?
Dobra. War został sprawdzony.
A może, a może?
War został sprawdzony. Wniosek admina to jest tak. Wysek na wardzie był wcześniej w chuj.
<laughs>
<laughs> Także czysto, czyste.
No ale wcześniej w chuj, wcześniej w chuj.
Znaczy, to, no, interpretacja własna, nie? Nie, to nie Tomek, to akurat Stolik.
No moim zdaniem obvious ghosting, nie? Także w razie gdyby zajęli pierwsze miejsce w turnieju, sugerowałbym nie wypłacać nagród finansowych.
Mamy cały Nashortów. <laughs>
Wydaje mi się, że K'Sante jest lepszy na weakside niż Kayle, ale natomiast nie uważam, że Viego może zdajmować tą Kayle również.
O, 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 jedenastka jest na Kayle.
DRUTUTT?
Będzie Dave? Będzie Dave robiony?
No ale już jest słab, zobacz.
Bomb.
Oj, będą próbowali dajwować Drututa, tam Wysek już będzie ubezpieczał.
Lane assignment jest lepszy dla...
Oj, wchodzą, wchodzą.
Byle żeby kula wystakować, byle żeby kula wystakować. Oj, Warion!
Oj, Warian umrze. Nie, żyje. Jeszcze może Odi, Odi, Odi zniszczy turet.
Nie, oj, Odi?
Oj,
O nie,
Wysek.
Wysek za daleko, za głęboko, Wysku.
wyszujesz Wysek!
A ten lane assignment jest lepszy dla drużyny Blue, tak czy siak, ponieważ Herald będzie wstawał. O, właśnie już wstał. I mają dwa obiektywy za jednego, jakby chcieli. Yuumi zrekolowała i poszła na topa, a teraz Yuumi się tak gra, że no, siedzisz na A D carry całą grę, ponieważ tylko
A czemu tak, czekoladzie?
Bo pasywka jakoś tak działa teraz.
pasy, pasywkę zmieni teraz, że nie wiem dokładnie, bo nie sprawdzam pogadać.
A, że kumpla jakby poprawiasz relację cały czas, ta? Tak go karmisz go jak pół trochę swojego A D carry.
To coś takiego chyba, tak, tak, tak. No, no, dlatego A D carry musi cały czas siedzieć.
I on cię bardziej kocha. Okej, okej.
Dokładnie tak.
Więc tutaj Roberto strzałkował, zostawił biednego Deflesa samego. No i nie wzięli tego tureta na bocie. Czyli dwa obiektywy za jeden poszedł. Znaczy dwa za zero. Tragedia. Z Nautilusem jednak chce się bić na początku, ale...
Oj, T P? Oj, oj, oj.
Kurwa, co się dzieje?
Oj, T P od Kackosa tu dużo lepsze od Drututa. DruTuT w tarapatach i VYSOTZKY też.
Chociaż...
VYSOTZKY z flashem.
No i Swain nie ma many. Swain nie ma many.
Nie, VYSOTZKY jest dead, VYSOTZKY jest dead.
Oj, to nami była...
O!
Właśnie o tym mówiłem, czego, o tym właśnie mówiłem z tą nami.
No.
Jeśli chodzi o Waję, że tak...
Niecierpliwy, niecierpliwy jest ewidentnie ten Kaseko, co?
No dał się wyłapać, dał się wyłapać Kaseko. Poszedł najkrótszą drogą.
Druż... Drużyna wygrywa na bocie, no twoim zadaniem jest nie wypierdolenie się po prostu, no.
Nomć.
No ci.
Ale staków zebrał Lewus.
Spieprzył to.
<laughs> Kurwa, takie teksty on ma.
O, już, już, już.
Goni Lewusa, Lewus
<laughs>
Nie mogę, takie śmieszne.
bez erki, to już się powinni wycofać.
<laughs> Dobra, Swain nie ma erki, Viego nie ma erki. No, wydaje mi się tutaj, że drużyna niemiecka jednak musi oddać tego smoka.
Ale to nie, to, to nie jest jego tekst. On jak szczura z pierwszy gadał z pięć lat temu.
VYSOTZKY ma T P cały czas.
No
Nie wiem, czy...
Kasa nam idzie.
tepuj!
Tepować czy nie?
Tak! No robimy obiektywa.
Ej, potrzebujemy Eza.
Tekst.
Kurwa, no i znowu teleport VYSOTZKIEGO pod distance totalnie. I teraz miał farta, żeby w niego nie skomitowali.
To jest...
On
Lewus nie ma
Bo teraz Nautilusem
tyle...
erki jeszcze.
to... Oj, no i znowu dał się złapać.
No.
A nie skomitowali w
Wysek?
Wysek,
Wys...
Nautilusa.
Wys...
Wysek!
Wysek król smite'ów.
Wysek, ale nie, nie było smajta.
Ale wyjście, wyjście, wyjście? No,
Nie było Wariona
Wy...
no chuj, no
<laughs>
tam.
trudno.
No ale, ale bohater oczywiście.
Wysek poświęci życie.
Jak myślicie, kiedy Wysek kupi Mythic? O, już kupił, w siedemnastej trzydzieści cztery.
Oj, daj, złapał, złapany Defles na E.
Oj.
Oj, ale okrutne zagranie ze strony tego Ezreala.
Ale sidestepik!
Jeszcze pali flesza, jeszcze barierę. Straszne to, co zrobił Defles.
O, N'Golo Xante.
Oj, Defles to spieprzył konkret.
No, VYSOTZKY, no. VYSOTZKY zero trzy. VYSOTZKY dzisiaj nie popisuje się, no.
No, co najmniej dwa razy mógł się nie wyjebać.
Ja troluję, ja wykonuję ten. Ja wykonuję zadanie, co mi dają.
Powiem wam szczerze, nie wiem, czemu ten cienias jeszcze jest w X I.
No na to wygląda, Marcin, że jutro się zmierzymy, kurwa, z y, Team DruTuT.
No, rewanż. I to szybciej niż przewidywaliśmy.
No.
No ale DruTuT w tej serii tak nie błyszczy jak z nami.
No.
Powiem tak, na Skarnera też nie będzie mógł grać.
Lepiej go... No prawda, Skarner dobry, nie?
Na Skarner no Drututa no siedzi.
Była panie Wyska, żartowałem.
Fala troszkę taka tutaj niepotrzebna.
Co ty, on ma wszystko pod kontrolą.
Ale zobaczcie, zobaczcie jak VYSOTZKY się kampi fajnie.
Oj, Odi goni Drututa, ten zapodział się gdzieś. Co tam się dzieje na bocie? Kameraman żyje. O,
Kameraman...
O.
Lewus złapany, ale on jest chyba tanki.
Zabijcie go, zabijcie go.
R K, R K, R K! No kurwa, Wysek!
No Wysek, po chuj ty masz kurwa tego
No
Lewus żyje,
anti-chilla?
Wysek!
Warion umrze, Warion umrze.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Teraz Lewus, Lewus, Kaseko kontra czterech, Lewus, Kaseko kontra czterech, Lewus bardzo mocno nastakowany, Conqueror.
Po chuj ma on tego anti-chilla? Jezu. O Jezu.
Ktoś tu, ktoś tu padnie, ktoś tu padnie, ktoś tu padnie, VYSOTZKY czy umrze, czy VYSOTZKY czy Robertos, VYSOTZKY czy Robertos na Yumi.
Kurwa, jak to...
Oj, Lewus, Lewus, Lewus łapie
Jeden za jeden.
Jezu,
i oj, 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 ale leczy ten kocik.
Ja pierdolę!
go.
Samolocik, zero D M G, no ale...
Kurwa, jeden za... Na, na, bot, na bocie jeden za jeden, na bocie jeden za jeden. Ej, oj, to, ej, tutaj cisną, dociskają chyba ich!
Skończyła się erka Lewusa.
Wysek!
Gonią, gonią, ja bym gonił. Ej, to jest, na, to jest nawet nasz Angl chyba.
No.
Trafiony,
Ta, ta...
Yumi jest O P kurwa jakaś chyba.
trafiony pocisk od Yumi.
Kurwa, no dawaj, dawaj.
R K, R K!
Leci.
Bomba.
Oj!
O, ale flash, ale flash!
Piękny flash od Kaseko!
Ej, to nie jest Nashor?
To nie jest nasz.
Nie, to nie jest Nashor.
Na bocie Drututowi jeszcze udało się zabić od jego. Jeden za jeden, tam flash za flash też widzę poszedł.
Ale...
Kayle zebrał osiemset złota na tym jeden na jeden.
Ja już dwa itemy.
Zeri miała pięćset golda shutdowna.
Nie, tam dwa na jeden, tam dwa na jeden było i go najebał. Czy to cofnijmy, zobaczmy może to jak to wyszło.
Może tak, może cofnijmy.
Bo my...
Tutaj, gonitwa się rozpoczyna.
Oczywiście Odi robi solową akcję.
Ucieka DruTuT. Odi goni, Kacko z daleko, ale Odi podejmuje walkę. Nie chce dać uciec Drututowi.
I, i czekaj, jak on tu umarł?
Pach, pach, pach. Cik, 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 cik. Co jest?
Kurwa, ty... No Odi tutaj fatalnie.
Wrócił, wrócił Odi.
Fatalna tragedia, tragedia.
Znowu wrócił.
Wystarczyło poczekać, Kaskos już go miał.
Słabizna, słabizna.
A co sądzisz o tej, o tej Zeri pod ten build?
To chyba dobry, czy nie?
Uuu, chyba widzieli, jak Wysek rekaluje i oddają Nashora za darmo.
Nie no.
Oj, Wysek w bazie.
Nie no, Zeri, ten, ten, ten na Zeri nie jest O P totalnie, taka, taka tanki jest.
Szoty po gierce, szoty po gierce.
No. Matokanon mówi, że wykurwiste to jest.
To podgłośnie grubego.
Kto to gruby?
<laughs> Co?
Co? Co?
Schudłem, nerd. Schudłem, nerd.
Na hita was mam wszystkich, kurwa, teraz.
To ty się bardziej stankowałeś, czy o co chodzi?
Ja jestem strongmanem teraz, Barczewskim.
Co to za egzost, kurwa?
Jeszcze jeden poziom.
Nie ma co.
Musimy tylko tego Baron Pusha zdefować.
Daj jednego miniona.
Straglują, straglują, ale tutaj jest na tym baronie. Wydaje mi się, że bot inhibitor będzie wzięty, jeżeli drużyna niebieska dobrze zagra.
Mm.
No, przeciwnicy nie mogą zdejmować K'Sante na sidelane'ie, więc no, stracą bazę, nawet jak spróbują.
Wiecie co? Mam taką rozkminkę.
Powinni teraz synkować wave'y, żeby dwa wave'y się rozbijały i tak dokładnie to robią.
Może, może byśmy zmienili na siedem T V nazwę tego pieska takiego.
Teraz Swain może hitować mida. Widać problemy z maną ma ten Swain. No jakby się słuchał, że kurwa mana flowa się gra, to może by nie miał i by nie musiał
Na, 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 na poucznik.
Nie gra?
zrecallować teraz. No nie gra.
Poucznik od pouczania, bo Earthquake tak ciężko jest.
Gra, o, gra zielony.
Poucznik może damy.
Gra zielony.
Mana Flow Transcendence, nie? Mana Flow Transcendence.
Rare?
No. Ej kurwa, ej w sumie mandat?
Oj, oddają to.
Ej to mandat może być dobry.
No tak.
Na co mandat?
Kurde, no i na, na Swaina.
Bo z, z relajki wszystkich slowujesz.
Eee, jest ok, ale nie jest optymalny.
No i dwa inhibitory wzięte.
No i kurwa, dwa inteligentne.
Teraz drużyna niebieska powinna po prostu farmić dżunglę przeciwników i czekać na następnego Nashora.
Wiesz co, to jest low economy build z Imperial Mandatem, bo gra się też taki bolid z Font of Life, Rylai na pierwszy item, Echoes of Helia, Into, Imperial Mandat i grasz wtedy pod slowowanie i Font of Life, a trochę jak tam Ashką, wiesz? Poucznik.
I jesteś śmiertelny czy nieśmiertelny?
Mm, trochę śmiertelny, no. To nie jest wcale tak dużo życia.
A, a grałeś?
Co to jest poucznik?
A grałeś?
<laughs>
Up more problems for a troubled singer.
Earthquake.
Yep,
We're having an earthquake.
I co, i tyle.
Kayle itemy. O kurwa, faktycznie. Są, to są dobre itemy.
To są dobre itemy, ale co ona może zrobić? Chuja może zrobić.
No i, i czemu? Imo właśnie dużo może zrobić.
Kayle z trzema itemami, Yuumi.
No.
szesnasty level. No tylko nie za bardzo tak.
No niby może, no.
VYSOTZKY dwa itemy. Wysek dwunasty level, jeden item. Ich frontline spływa bardzo szybko.
Ale, ale...
Więc kiedy tak...
No nie, bo Kejlerka.
A, Kejlerka, okej.
A ona nie chce trzymać na siebie? Myślisz, że na Wyska da Erkę?
No, a ku-, nie, no jej nie, ona nie ma, nie ma seta.
Wiesz, że Kayle teraz może autoatakować podczas y, erki swojej.
No.
Więc
A, od razu? Czy ma... Nie, musi trochę
Tak.
cały czas może napierdalać jak zła.
poczekać. Uuu, ta.
Oj, DruTut złapany, falka leci, ale przyspieszył
No i fala, fajnie.
Nie.
się.
Fala użyta po to, żeby obić tureta, ale za, za późno.
Ciężko mają, ciężko mają.
Powinni, dopiero jak, jak cały wave będzie, powinni rzucić wtedy jakieś skillshoty. Właśnie taką nami Erkę, żeby sforsować turet. Dopiero jak jest końcówka minionów.
Kurwa, no ta Kelly w ogóle nie ma problemu z odpuszowaniem tych wave'ów.
No, ale... Dobra, ale, ale to jest...
Farmi się.
Nie ma znaczenia, bo i tak...
Był F F vote? Czerwona drużyna postanowiła się nie poddawać.
Wysek <laughs> pewnie.
Ktoś za, za, za in, zainicjował.
Kto zainicjował? Kto,
Zainicjował.
Zainicjował!
kto zainicjował F F Vote'a? VYSOTZKY?
VYSOTZKY albo Wysek, no jeden, jeden z...
Kurwa, to dziwnie VYSOTZKY, VYSOTZKY trochę dziwnie się zachowuje, tak szczerze, bo w momencie, w którym trolujesz grę...
VYSOTZKY to zaczął?
No. W momencie, w momencie, w którym trolujesz grę dla drużyny, to po prostu za...
Okej. Utykasz pizdę.
No, utykasz pizdę i wiesz, wstyd powinien być, a nie F F Vote'y.
No tak, ale wiesz, VYSOTZKY powiedział tak.
Że, że skąd wiecie, że VYSOTZKY? Skąd wiecie, że VYSOTZKY?
Bo takie info od widzów.
A od widzów to...
<laughs> No tak, widzowie Morel pewnie.
No ale nikt nie napisał nic innego, nie? Więc kurwa.
<laughs> Od widzów info.
A, bo on streamuje, no tak, zapomniałem, że streamy są.
Każdy streamuje.
Mo no tak, <laughs> zapomniałem, że można sprawdzić.
Oprócz Odiego i Robertosa. No na, na szorze co, walczą? Tego na szorze nie ma takiego szybkiego, może mogliby tam podejść nawet, szczerze mówiąc.
No powiem tak, albo Kayle wykieruje, albo jest Lipka.
Albo, albo Wysek, kurwa...
Powiem tak, a Wysek to złodziej jest znany, z tego co wiem.
Wysek to jest złodziej lanowy.
Złodziej lanowy.
Albo papa drużyna. V Y S.
Nie tylko klawiatury wynosi, wynosi też Nashora.
Poczekaj, czy, czy to jest potencjalne...
Oj.
To już jest to potencjalnie ostatnia gra, tak?
VYSOTZKY jaki engage, jak Sante.
Tak.
Tutaj V Y S-y
Wysek?
No i...
przegrywają, Varion wziął, ale Lewus, Lewus już umiera, DruTut to
Aj. Ej, DruTut?
Baron dead.
wystrzela!
Jeden, jeden zabity.
Oj, Odi, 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 Odi czy DruTut, Odi czy DruTut!
Oj.
No i...
Piękne wejście Variona! Zestunował Drututa, no i niestety ten musiał uznać wyższość y,
Aj, aj, aj. No niestety ten tego. Wario Penta!
Penta dla Variona, nie no
drużyny K S
Wario
zagranie.
K.
Penta! Quadra!
G G!
Złodzieje.
G G!
Roberto Sleeve.
G G.
Niestety, ale drużyna V Y S Nie znajdzie się w finale, a przynajmniej jeszcze. Znajdzie się za to w drabince przegranych.
Kurwa, piwo wylałem.
Będą walczyć na nas, na drużynę Xayoo już jutro o godzinie trzynastej. A tymczasem w finale miejsce zapewnia sobie drużyna K S K. Wielkie brawa!
Dobra. Pyk, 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 pyk.
Up, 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 up.
Yy, silniejsi na topside, nie?
Drakul Jara, jaki wkurwiony. Jara jednorazówkę.
Wywiad można wywiad Wyska? Załatwiłem nam Wysoliniego na wywiad.
Elo.
Witam, Wysek.
Witam, witam, jak tam zdrówko?
Ja w porządku, w porządku. Dziękuję. A u ciebie jak?
To subcio.
Bo no powiem szczerze, ostatnią grę zagrałeś, jakbyś się nie czuł za dobrze.
Nie no, to kurwa nie wiedziałem, co ten Swain nawet robi, stary, to ta postać była zbytnio O P.
Jest mocna, jest mocna, ale nie aż tak, jak ci się wydaje, ale to wejście yy, jako doświadczony gracz Swaina, no gdybym ja bym tu Swainem, też by mi się podobało. Zrobiłbym to samo. To nie mogło wyjść. Nautilus, Vi z piątym levelem, z jakimś shinem. Nie ma obrażeń na Swaina zerką. Yy...
No teraz już wiadomo.
No, wiadomo, wiadomo, ale nie musicie się martwić, bo ja przecież w następnej serii, bo gracie na nas, na pewno nie wyciągnę Swaina, nie? Także nie czytaj jego skilli.
<laughs>
Wysek na wywiadzie, siemanko.
Nie obawiaj się, nic ci nie grozi.
Dobra, dobra. Wys...
Elo tuba.
Wysek.
Siema królu.
Co?
Wysek, pytanie. Kto myślisz, że zawinił w tych grach?
Nie wiem kto. Pewno ja. Może ja chujowo grałem. Nie wiem.
Dobra.
Jakbyś, jakbyś nie, nie liczył siebie, to kto inny?
Okej.
Um, nie mam na tyle wiedzy, żeby określać opinię. Znaczy określać opinię. No nie wiem, stwierdzać, kto zagrał chujowo.
Ale jak
Ale z takiego feeling,
Wydaje mi się...
czułeś podczas...
ale z takiego feelingu.
No, wydaje mi się, że po prostu jako drużyna zagraliśmy słabo.
A nie VYSOTZKY?
No dobra. Ja bym powiedział, że
Nie, no VYSOTZKY...
<laughs>
VYSOTZKY.
VYSOTZKY w pierwszej grze, no to na tym Jone, no to się nie czuł niestety, ale... No nie wiem, no ta ostatnia gra, no to na pewno ten kill na midzie nie pomógł, a uważam, że za dużo resursów oddaliśmy Zeri. Bo jak on, oni się zesłapowali, to na topie my powinniśmy meczować to trzy na cztery i oni by nie, nie, nie powinni wziąć towera i my tam mogliśmy fighta spokojnie robić i jak oni otworzyli mapę i te tier jedynki zabrali, no to już raczej jest średnio, wiesz, nie da rady grać raczej mapy. Musimy grać pizdę i czekać, aż Cale się zeskaluje i może na naszorze jakiś comeback fight czy coś w tym stylu. No,
Okej, a czemu nie widzimy Elise na tym turnieju? O co chodzi? Ta twoja Elise, której jesteś znany, nie jest wyciągana. Albo
Albo
no,
Nidala.
Jarvan. Bo Jarvan.
no bo słuchaj, słuchaj, mamy, mamy carry playerów na midzie i na topie i DRUTUTT stwierdził, że po prostu, no, że jest najlepszym graczem, no i chce grać, żeby, znaczy, wiesz, znaczy, no, ma najwięcej L P i uważam, że no, raczej jest najlepszym graczem w naszej drużynie, więc
Albo nie, albo Nidali, no. Da, ale dobra, zgadzasz się z tym, czy nie?
<laughs>
trzeba zagrać pod niego.
Raczej?
Ale ciężko ci przeszło przez gardło trochę, tak czułem.
Ra, raczej? Czy na pewno?
To pańska opinia. Nie no, to pańska opinia.
<laughs> A jaka, a, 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 no, a jaka jest, a jaka jest pańska opinia na ten temat?
Nie no, uważam, że on jest wybitnym solo kolejkowym graczem, który potrafi zabizować matchupy i ma dobrą wiedzę.
Czy...
W końcu jest, bądź był coachowany przez e, takiego trenera jak L S.
A ty uznajesz tego L S-a w ogóle? Czy tak twierdzisz, że tak heretyk trochę?
Charge of L S.
A czy on jest Bogiem, żebym go miał uznawać albo coś?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Czyli nie, no czyli jednak, nie, nie, ale
No nie wiem.
Will And
szanujesz jego zdanie czy nie?
A ja nie znam go, ja nie wiem kto to.
Wysek, the absolute king of the jungle, Poland's future hope
<laughs> Ja pierdolę. No nic, Wysek, nic się nie wyciągniemy chyba więcej. Czy obawiasz się nas jutro?
Mm.
when Jankos retires, the absolute
Myślisz, że wygracie, nie wygracie? Dobra.
Ty, ale Wysek, L S powiedział na swoim streamie, że jesteś przyszłością polskiej dżungli, jak y, Jankos przejdzie na emeryturę.
Rozumiesz? No. No. Ta, to chyba ze dwoma złamanymi rękami, nie wiem. No nie da rady. Co ty?
Jak to ze, ze z dwoma złamanymi rękami też byś dał radę tak rozpierdalać? Jest to prawdopodobne.
Normalnie, jeszcze kurwa byłem polskie... Wystarczy, że idziesz Lee Sinem na mida albo Gragasem, ja wchodzę Elizą, robimy dwa na dwa i wygrywamy każdy turniej, kurwa nawet Tworcy byśmy podbili, rozumiesz? Wy-, wydaje mi się, że VYSOTZKY trochę jak taki zamknięty w klatce jest i jest pod presją takiego no Drututa niestety. I się chłopak trochę obawia w naszych seriach. Ale mam nadzieję, że jutro znowu włączy mu się Flux, no i na ciebie, no wygra, nie?
<laughs>
Ja sobie przyszedłem pograć, jest zajebiście, świetnie się bawię. Dziękuję serdecznie za zaproszenie tutaj Artur i Marcin.
Okej, przepraszam cię, Wysek.
Jesteście boscy, no i...
Przepraszam, że cię uraziłem. Przepraszam, że cię uraziłem.
No i pozdrawiam czat.
Jesteś zajebisty.
Jutro was rozpierdalamy na lekkości. Już yy, tak, nasza drużyna wyzbyła się wszelkich problemów, które pierwotnie posiadaliśmy grając B O pięć na was. Do tego podpatrzymy sobie może yy, baniki z tej serii, no, bo mi się podobały, nie? Mam nadzieję, mam nadzieję, że, że DRUTUTT weźmie jakąś Kayle, jakiegoś Jace'a i tak dalej. Wtedy będzie się grało znacznie łatwiej niż na to, co zaprezentowaliście nam w pierwszej serii.
Dobrze, to nie mogę się doczekać w takim razie.
Ale nie mów mu tego, nie? Bo przygotuję sobie inne postacie, jakby nie rozpierdolisz się, mam nadzieję. Mówię ci to jako, wiesz, bo się znamy, wiesz, o co chodzi, nie?
Nie no.
Ja też nie powiem jakby Wysockiemu, że, że masz do niego
Spokojnie, spokojnie, wszystko między nami.
Że go trochę nawyzywałeś.
pretensje, że ci zintował, kurwa, gry.
Eee, ale ja tak nie powiedziałem. Proszę nie wkładać mi...
Ale, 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 ale pomyślałeś.
No jak nie? Zasugerowałeś tak.
<clears throat> Nieprawda, co wy gadacie?
Tak.
Nie.
Tak.
To, to jest kłamstwo.
Wystosowałeś bardzo dyplomatyczną odpowiedź, ale my wszyscy wiemy, jak było naprawdę. No dobra, Wysek, wi- widzimy się jutro godzina trzynasta.
Przełknę to. <laughs>
Jako rywale już nie będzie tak zabawnie.
Dobrze.
Możesz sobie na luzie organizować plany na wieczór, bo, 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 bo żaden mecz się wtedy nie czeka. Tyle ci mogę powiedzieć. Dziękujemy za ten wywiad, dziękujemy za, za dzień dzisiejszy.
Bardzo doceniam.
Widzimy się jutro. Miłego wieczorka, śpij spokojnie i, i powodzenia.
Również dziękuję serdecznie. Pozdro. Pał.
Elo.